Cześć, ja jestem nephrenn i witam was serdecznie w Heroes of the Storm. W końcu się doczekałem alfy tej gry. No i na początek oczywiście uprzedzając wszelkie pytania, bo wiem, że na pewno się pojawią, miałem już tego od groma na Facebooku. Ta gra jest w tym momencie w alfie, więc no wiele rzeczy oczywiście tutaj się będzie mogło zmienić, wiele nie wygląda jeszcze tak, jak powinno, więc na to bierzcie poprawkę. Druga rzecz, skąd ja mam tę alfę? Otóż ta alfa w tym momencie jest tak naprawdę tylko dla regionu USA, czyli w Europie nie można jej dostać. Wyjątkiem są oczywiście tam jacyś youtuberzy, streamerzy i tak dalej, którzy no po prostu dostali od Blizzarda dostęp. Ja z tego tytułu tego nie dostałem. Ja się zapisałem do programu stron partnerskich i w ten sposób udało mi się zdobyć dostęp do tej alfy, więc jeśli ktoś tworzy coś, w sensie, nie wiem, jakąś stronę o WoWie, nagrywa filmy i ma dosyć sporo widzów i tak dalej, bo też ja musiałem ich trochę przekonywać, że jednak te filmy są w, nie wiem, dobrej jakości i tak dalej i bardzo długo analizowali moje zgłoszenie, więc to nie jest też takie proste. W przeciwnym wypadku, jeżeli ktoś czegoś takiego nie robi, to nawet nie ma sensu pisać, po prostu wejdźcie na swoje konto na Battle.necie i tam ustawcie w tym ustawieniach profilu beta testera, że chcielibyście uczestniczyć w testach Heroes of the Storm. Kiedy będzie closed beta w Europie, wtedy będziecie mieli szansę właśnie na to, że was wylosują. A oprócz tego oczywiście, jeśli pojawią się jakieś klucze, ja będę starał się wyciągnąć jakieś dla was, bo wiem, że kilka osób, które już dostały dostęp właśnie do tej pre-alfy, dostały możliwość polecenia kolejnych osób. Więc no mam nadzieję, że coś takiego się pojawi, więc wtedy, nie wiem, zrobimy sobie jakiś konkursik czy coś i w ten sposób jakoś to spróbuję wam załatwić. Natomiast jeśli chodzi o samą grę, gra jest oczywiście z gatunku MOBA. Nie wiem, jeżeli ktoś grał w LoLa, w Smite'a czy w Dotę, z tą kiedyś dawną właśnie Blizzardową, można tak powiedzieć, to będzie wiedział, o co chodzi, czyli mamy bazy przeciwników, dwie bazy, przepraszam, naszych przeciwników, którą musimy po prostu zniszczyć. No i wszystko polega na tym, że mamy starcia bohaterów, zazwyczaj gra się w trybie 5 na 5, no i na mapie są różne takie taktyczne cele, które trzeba przejąć, zniszczyć i tak dalej, głównie unikamy wieżyczek i tak dalej. Zaraz to wszystko pokażę w grze, jeżeli ktoś się nie orientuje, no ale <laughs> nie wiem, czy są jeszcze takie osoby, które nie widziały tego. No, natomiast jeśli chodzi o tę grę, tak jak powiedziałem, to jest alfa, więc bierzcie poprawkę, że jeszcze na to, że nie wszystko wygląda tak, jak powinno. To jest główne menu po zalogowaniu się, tutaj mamy level postaci, jak widzicie, tutaj dużo jeszcze nie pograłem. Z każdym levelem coś tam sobie odblokowuję. Tutaj mamy na przykład jakieś Hero Talents, Hero Rotation Slot, Daily Quests. Questy wyglądają na tej samej zasadzie co w Hearthstone, już wam pokażę. Oczywiście dużo rzeczy jeszcze w alfie nie jest dostępne, natomiast Daily Questy wyglądają w ten sposób, czyli Play one game with a Warcraft Hero. Za co dostaniemy expa i golda, a gold nam będzie służył właśnie do zakupów bohaterów. Oczywiście tych bohaterów będzie można również kupić za prawdziwe pieniądze, ale ja mam wersję tą europejską alfę, że tak mogę powiedzieć, czyli nie ma dostępu do zakupów w sklepiku. Nic w sklepie nie można kupić, niestety.
Dobra, co mamy tutaj dalej? Mamy oczywiście play i mamy standardowe tryby, czyli practice, gdzie możemy sobie poćwiczyć ze sztuczną inteligencją, cooperative, gdzie gramy z ludźmi przeciwko sztucznej inteligencji i mamy versus, normalny tryb, gdzie gramy ludzie na ludzi, najfajniejsze. Tutaj będziemy mieli jeszcze custom games i oczywiście gry rankingowe, które no, z wiadomych przyczyn w Alfie nie są jeszcze dostępne. Podejrzewam, że w becie to już będzie. No i najważniejsza rzecz, czyli sklepik. Tutaj mamy bohaterów. Ja teraz na każdym z nich nie będę się jakoś szczególnie skupiał, ponieważ każdy będzie miał swój oddzielny film, w którym go zaprezentuję i tak dalej. No ale tak szybko po nich przelecę, czyli mamy Murky, mamy Brightwing, Lily, to są oczywiście wszystko bohaterowie z WoWa. Mamy Tychus ze StarCrafta, jest Stitches <laughs> z WoWa, na pewno go pamiętacie, Arthas, Diablo, Trial, ETC jest, Sonya z Diablo, Barbarzyńca, jest Muradin, Kerrigan ze StarCrafta, dalej mamy Nova, Falstad, Valla, Illidan z WoWa, bardzo fajna postać, Raynor, Zeratul, Arthur, Malfurion, bardzo też fajna postać, już nią troszkę pograłem, Tassadar, Tyrande, Nazeebo to jest, jak to się nazywało po angielsku, Witch Doctor z Diablo, Gazlowe i tutaj jeszcze mamy Abathur i Sergeant Hammer. To są oczywiście ze StarCrafta postaci. No i teraz pokażę może na przykładowej tej, którą dzisiaj się zajmiemy, czyli Malfurionie. Jeżeli klikniemy sobie w postać, możemy po pierwsze zobaczyć jej model dokładnie, możemy zobaczyć, jakie ma umiejętności.
I am listening.
Jak widzicie, te ikonki są żywcem zabrane z WoWa, dlatego są takie, no trochę ja bym to nazwał rozpikselizowane. Nie za dobrze to wygląda, no ale to jest alfa, tak jak mówiłem. No i umiejętności standardowe <laughs> druida, jeżeli ktoś grał w WoWa, nie ma problemu. Mamy Regrowth, czyli po prostu możemy uleczyć siebie bądź naszego sojusznika. Moonfire, czyli zadajemy obrażenia w określonym obszarze. Tutaj ten obszar będzie zależał oczywiście od tego, jaki będziemy mieli poziom i talentów, które sobie wybierzemy. Zaraz do tego dojdę. Mamy rootsy, czyli możemy po prostu zrootować przeciwników w określonym obszarze. Mamy coś takiego jak Combat Trait. W jego przypadku to będzie Innervate, czyli możemy przyspieszyć regenerację many sojusznika. Sobie niestety tego nie można rzucić. No i Heroic Abilities, tak jak w każdej docie, bocie, <laughs> mobie. Czyli nasza takie zwane ulti, czyli taka umiejętność bardzo mocna. Tu mamy albo Tranquility, czyli leczymy wszystkich sojuszników w dosyć dużym zasięgu, albo Twilight Dream, zadajemy im obrażenia oraz ich silencujemy na chwilę.
Our allies call out, hero. We must rise to action.
I co jest fajne, tutaj możemy sobie wziąć try, ja tego teraz nie będę włączał, czyli przenosimy się na mapę, że możemy sobie bohatera wypróbować. Tego mi brakowało na przykład właśnie w LoLu, gdzie nie mogliśmy wejść, prawda, zobaczyć, przetestować jakieś, nie wiem, skórki czy czegoś, tylko trzeba było gdzieś tam szukać po YouTubie, jak ona będzie wyglądała. Tutaj takie rzeczy da się robić. No i właśnie przechodząc do skórek, tutaj jest standardowa, czyli Arcydruid, i jest jeszcze druga Storm Mantle. Też chyba dosyć fajnie wyglądająca. No i tak jak powiedziałem, nie mogę kupić tych skórek, no niestety, bo one będą za pieniądze, a w tej europejskiej wersji alfa nie ma takiej możliwości. I dodatkowo jeszcze robiąc jakieś Hero Quests, których jeszcze nie odblokowałem, będzie można sobie odblokowywać wersje kolorystyczne tych strojów. Dosyć fajnie to wygląda.
No i dobra, przechodzimy w takim razie do gry, czyli włączam. Na razie włączę na boty. Na boty trochę oczywiście to jest zupełnie inna gra niż na ludzi, tylko chodzi mi o to, że będę mógł się bardziej trochę skupić na tym, żeby wyjaśnić wam <laughs> założenia gry, bo tutaj mamy dosyć sporo różnic, jeśli chodzi o takie typowe moby.
Elune, grant us strength.
No i właśnie zaczynamy meczyk. Mapa nazywa się Cursed Hollow i tu mamy fajne rzeczy, to znaczy będziemy musieli zbierać coś takiego, co nazywa się Tributes. Jak widzicie, mamy to tutaj pokazane. Kiedy zbierzemy takie trzy tributy, będziemy mogli rzucić klątwę, czy tam przeklinamy przeciwników. Polega to na tym, że wtedy te ich wieże, które bronią właśnie ich bazy, nie będą po pierwsze uderzały, nie będą po prostu walczyły przez minutę to aż. A druga kwestia jest taka, że te wszystkie miniony, czy tam creepy, czy jak to różne osoby nazywają, będą miały tylko jeden punkt HP. Czyli kiedy coś takiego uda nam się zrobić, będziemy mogli bardzo szybko wygrać grę. Porównując i tak to na przykład do LoLa, ja tutaj będę często niestety to do LoLa porównywał, bo w LoLa coś dosyć sporo grałem, więc no i LoL jest, jeżeli chodzi o moby, teraz zdecydowanie królem. Te tutaj rozgrywki trwają znacznie krócej. No i pojawiamy się na mapie. No i pierwsza różnica, jaką widzimy od razu, tutaj jest coś takiego, nie mamy sklepiku z przedmiotami, mamy natomiast talenty, które będziemy zdobywali, jak widzicie, na określonych levelach. I tą postacią, którą gram akurat, czyli Malfurion, to jest typowy support. Natomiast mogę zrobić właśnie z niego, nie wiem, pójść trochę bardziej w obrażenia, czy na przykład regenerację many, będę mógł częściej leczyć przeciwników, sojuszników, ponieważ ta mana, jeżeli chodzi o regrowth, będzie bardzo szybko uciekała.
Prepare yourself for battle, heroes. The battle begins in 10 seconds.
Dobra, mamy oczywiście trzy alejki, jak widzicie, tutaj jest baza przeciwnika, naprzeciwko naszej, tutaj jest nasza, no i to jest najważniejszy punkt, który trzeba zniszczyć.
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
As nature wills.
Mecz się rozpoczął. Najpierw tak, tutaj nie mamy żadnych niestety totemów, więc żeby mieć widoczność na mapie, po prostu musimy zająć określone punkty, takie zaznaczone takim okiem na mapie. I ciach. No i kolejna rzecz, do której przyzwyczajeni jesteśmy z wszystkich tego typu gier, czyli tych mob, <laughs> czy jakkolwiek to odmienić.
So it shall be.
Tutaj zobaczcie, mamy creepy, czyli te mobki i za nie nie ma golda. I tak samo jeśli chodzi o expa, nie expi pojedyncza osoba, a expi cała drużyna, czyli cała drużyna zawsze będzie miała ten sam level, czyli nie ma żadnego wykłócania się o to, że ktoś tam coś nam zabrał i tak dalej, po prostu no nie ma takiej mechaniki last hit, tak, typowej właśnie dla takich gier.
The land and I. Nature's wrath upon you.
No i tutaj ze mną jest Stitches i razem spróbujemy popchnąć troszkę tę alejkę do przodu. Pokażę wam te rootsy, jak to wygląda. Tak się właśnie rozrastają i te wszystkie osoby łapią.
No i tak samo jest, co mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o zabijanie bohaterów. Tak jak w LoLu mieliśmy tego last hita, tak, czyli ten, kto zabił, ten ostatni zadał cios, zdobywał właśnie więcej kasy i expa. Tak tutaj czegoś takiego nie ma. Wystarczy, że jeżeli uderzymy przeciwnika chociaż raz, mamy coś takiego, co nazywa się tutaj takedown. No i tyle, no, pomagamy po prostu całej drużynie. Czyli bardziej skupiamy się na walce z przeciwnikiem w tej grze niż między innymi na rywalizacji ze sobą. Często właśnie mnie to w LoLu wkurzało. O, odpalił coś na mnie szaman. Tutaj się troszkę poganiamy. Czasami ta gra potrafi zlagować. Tutaj nawet mam komunikat właśnie, że high latency czasami się pojawia. Niestety to czuję, że wciskam skilla, no i czasami jest to opóźnienie, nie wiem, sekundy nawet. No ale to jest, no, tak jak mówiłem, serwery są w USA, więc no po prostu trzeba to przeżyć, przeboleć, niestety. No i mamy level, mamy talent, zrobimy sobie coś takiego, że kiedy będę używał rootsów, będę również przywoływał takiego treanta, czyli drzewca, który będzie bił się za mnie. No i tak, jeżeli chodzi o cele taktyczne, tutaj mamy takie obozy i kiedy te obozy zniszczymy, znaczy zabijemy tam stronników, którzy się znajdują, oni będą to tak jakby byli po naszej stronie, czyli jeżeli przejmę obóz olbrzymów, olbrzymi na przykład bardzo dobrze radzą sobie z wieżyczkami i ogólnie, jeżeli chodzi o oblężenie, są bardzo dobrze, no po prostu szybciej będziemy mogli pchnąć alejkę do przodu. Czyli no warto coś takiego robić. Tak jak mieliśmy właśnie w LoLu te blue i red buff, tak tutaj właśnie mamy tego typu rzeczy. No i zaraz pojawią się te tributy, o których mówiłem, one będą się spawnowały na mapie. O właśnie, już mamy pierwszego, ja tam idę. I kiedy przechwycimy taki tribute, tutaj mamy na dole licznik, kiedy będę miał 3 na 3, rzucimy, będzie automatyczna klątwa na przeciwniku. I oczywiście tutaj trzeba przeszkadzać przeciwnikom, żeby tego nie przejęli. Dobra, może mi ktoś pomoże. Oczywiście przejmowanie tych tributów jest kastowane, czyli to trwa kilka sekund, więc mamy czas, żeby przerwać przeciwnikowi. Ja tutaj spróbuję troszkę przetrzymać. To fajnie by było, jakby ktoś przyszedł z drużyną i pomógł. Będę musiał się wycofać. Ale on też uciekł. Dobra, spróbujemy złapać. Podbiegamy i zabieramy sobie tribute. Tak jak mówię, no chwilkę to trwa. Jest, udało się, bardzo dobrze. I jedziemy dalej. Mamy 1 na 3. No i tak jak standardowo w każdej grze to wygląda, jeżeli podejdziemy do wieży, oczywiście wieża będzie biła nas, tak jak zrobił teraz ten Stitches, natomiast miniony są naszą tak jakby zasłoną, czyli one przyjmują na siebie obrażenia, a my wtedy możemy pobić wieżę. I co jest fajne, wszystkie umiejętności działają na wieżę. To mi się na przykład w LoLu nie podobało, że no niestety to było ograniczone bardzo. Tutaj każdą umiejętnością możemy bić wieżę, nawet specjalną, nawet ulti możemy bić wieżę, co jest bardzo fajne.
Dobra, trochę tutaj podejdę. Au, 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 au. Dosyć mocne jest to leczenie i tak jak mówiłem, ja sobie wybrałem talent, który regenerację many mi przyspiesza, więc naprawdę bardzo fajnie ta postać się spisuje, jeżeli chodzi o supportowanie.
I hope you can hurry.
Upon you, Ashtero Donador.
Mamy kolejny tribute, dobra, to biegniemy. Tutaj się spawnuje już. I oczywiście przeciwnicy również przyszli. Au, au, dobra. Podleczymy naszych. Cooldown miałem. Niestety <laughs> nasz Witch Doctor został poświęcony. Nie miałem. Miałem cooldown, żeby go podleczyć. A to im jeszcze przerwę. A nie, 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 nie. Nie przejmiesz tego. No dobra, no chodź tutaj, ty połamańcu, byś pomógł trochę. Dobra, Treant się nimi zajmie, zobaczymy. Witch Doctora zabijemy? Czy Tassadara? Kurde, zablokował mnie tymi nieumarłymi. No ale zobaczcie, udało się ich przepędzić. Dobra, ten spróbuje złapać. Kerrigan powinna jemu przerywać, a nie mi. No i dobra, udało się. Bardzo fajnie. I tu jest coś takiego jeszcze, jak właśnie przejmujemy ten tribute albo na przykład zabijemy miniony, pojawia się coś takiego na ziemi, taka globulka, to się właśnie nazywa Regeneration Globe i to nam przyspiesza regenerację many i HP na pewien czas, więc dosyć fajna sprawa. Dobra, to teraz spróbujemy tutaj pocisnąć. Ja się pierwszy podepchałem, ale zobaczcie, jak podchodzą miniony, od razu się przerzuca wieża na miniony. I ta wieża też ma amunicję. Teraz, o właśnie, nie bije. Wystrzeliła swoją amunicję, mogę ją trochę potłuc na chama. Też się rozwalimy. Dawać, dawać, czadu. Ciupagą moją laską. Dobra, udało się. Teraz druga. Ta również się wyprztykała z amunicji.
Choose a
Dobra, i mamy talent. Twilight Dream. Wybiorę sobie. Dobra, i tutaj złapiemy. I bijemy Muradina. Muradina bije. A, stan.
The Raven Lord demands tribute.
Mamy kolejny tribute. To będzie już trzeci. O, bardzo fajnie. Będzie można wtedy bardzo szybko spuszować. Jedziemy. Tutaj dodatkowo, żeby się szybciej poruszać na mapie, mamy pod Z mounty. I zobaczcie, posuwamy sobie. Oczywiście nie można walczyć na mouncie, ale tak, żeby szybciej się przemieszczać po mapie, to jest świetne.
What's this?
A hero has left the battle.
I dobra, mamy, przeklinamy drużynę przeciwnika, to jest ponad minuta nawet.
My favor is yours, heroes. Your enemies shall fall.
I teraz warto by było zniszczyć jakiś obóz właśnie z najemnikami, żeby to trochę pchnąć. Ja tutaj pójdę tędy. Nie pamiętam, co to był za obóz tutaj. To jest easy, dobra.
So it shall be.
Easy to jest takie łatwiejsze, samemu dam radę. Jeżeli chodzi o, nie wiem, coś tam hard, to trochę by było ciężej. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. Pierwsze 30 kilka sekund, więc te olbrzymy będą mogły sobie spokojnie, bez problemu pójść i poniszczyć tę wieżę.
In the name of Salah.
Dobra, rzucamy rucy, siebie podleczę.
The
Dawaj, dawaj, dawaj. Tu chwilkę muszę postać, jest i przejęliśmy kontrolę. Tutaj na górze pojawiła się ścieżka, którędy te olbrzymy będą szły. Pasowałoby je chronić oczywiście, a one się skupią wtedy właśnie na niszczeniu murów, wież i tak dalej. Czyli no po prostu typowe stwory oblężnicze. Mają jakieś tam głazy w torbach, będą tymi głazami rzucały.
Enough! I shall do no more.
Dobra, klątwa się zakończyła, tutaj widzę ładnie spuszowali. Nie, nic nie zrobili. Na midzie.
Demolished.
Tutaj puszują. Witch Doctor.
Choose a talent.
As nature wills.
Mamy kolejny talent. Ja wybiorę sobie tutaj. Kiedy rzucę regrowth na celu, który ma pełne HP, to potem to się po prostu aktywuje, kiedy straci. I co jest fajne, to właśnie olbrzymy też mogę leczyć. Teraz chciałbym to zrobić. Jest. W ostatniej chwili.
As nature wills.
Zobaczcie, walą tymi właśnie głazami w wieżę, dosyć dużo zabierają, ja ich jeszcze tutaj podleczę. I sam też wieżę pobiję. Dobra, wieża padła. Au, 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 au. Umarłem. No i tak wygląda śmierć. Oczywiście im mamy wyższy level, tym dłużej będziemy czekali na respawn. Byłeś żywy przez 9 minut, great job. Uleczyłeś sojuszników i siebie za 9000. Wow, świetnie, świetnie. A tu całą takedown możemy zobaczyć. Aha, Witch Doctor od nas 3 razy zginął już. To mi się to podoba, widać.
My time has yet to come.
Dobra, to lecę dalej.
For Kalimdor!
Tam ładnie puszują, widzę, na tym topie, tak zwanym. To my sobie tędy przejedziemy.
Fight on!
In the name of Cenarius.
Albo, dobra, tutaj nie będę w sumie pruł. Idę tam im pomogę, ich podleczam. Właśnie z supportem, który dobrze leczy, naprawdę jest, można tak, no tak dużo różnicę zrobić, że masakra. Dobra, nie uciekaj, baranie. Chodź, cię podleczę.
The wild call out.
Wracaj, wracaj. No, ucieka do bazy.
Must heal.
Tutaj tak naprawdę, jeżeli chodzi o wracanie do tej głównej naszej twierdzy, bazy, czy jak to nazywać, tak naprawdę nie musimy chodzić kupować żadnych przedmiotów. Tak jak mówiłem, nie ma takiego sklepiku tutaj, więc najważniejsze są po prostu talenty, które sobie wybieramy.
Donador.
No chodź, chodź, chodź.
Shall we see who gathers this one?
A, przyciągnęli go. Dobra, mamy kolejny tribute i pewnie wszyscy o, pójdą po niego.
Nature's wrath upon you.
Ale my będziemy pierwsi.
Ashtero Donador.
Idą wszyscy. Dobra, część złapałem. Ale się rzucili na mnie. O, o. To był nuke. Chwilę poczekamy. Tak jak mówiłem, levele są drużynowe, czyli cała drużyna leveluje jednocześnie, wszyscy mają zawsze w drużynie ten sam poziom. Nie ma to też takiej sytuacji, jak na przykład w LoLu, kiedy, no nie wiem, ktoś ciągle zabija kogoś, po prostu uzbiera szybko dużo kasy i się tak, to się mówi, nafiduje, czyli jest o wiele potężniejszy niż inni.
Time has yet to come. In the name of Cenarius.
Tutaj cały czas jest to bardzo wyrównane, czyli w dowolnym momencie gry, czy przegrywamy, czy wygrywamy, możemy to odwrócić, tak? <laughs> Jeżeli wygrywamy, możemy przegrać i odwrotnie.
Ashtero Donador.
Tu zrobimy sobie, żeby Moonfire spowalniało przeciwników. Nie trafiłem. Patrzcie, jak uciekają. Dobra, walnę mojego... O, chciałem ich silensować ulti, bo byłem blisko. Tutaj muszę podejść. O właśnie.
Double kill. If you wish me blessing, you'd better run.
Podleczymy się. Jaka miazga, jedziemy. Ależ mnie zastanowił. Dobra. Wieża bije kogo innego. To mnie pobije, trudno. A nie, już kogoś innego, dobra. Chciałem powiedzieć, że przetankuję ją. Mogę się przeleczyć.
Nature will.
Keep destroyed.
Dobra, fort rozwalony, jedziemy, jedziemy dalej. Tu została ich właśnie ta ostatnia twierdza. Tutaj jeszcze cooldown mam, no podleczymy Witch Doctora. Przerwali mi.
Double kill.
Nie no, naprawdę miazga jest. Mnie wieża bije.
Well done.
Wieża nie tylko. Dobra, Kerrigan jedzie. O, prawie padła.
Something is amiss.
Dobra, silence, a ja uciekam. O, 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 o.
The wilds call out.
Mamy miniony, dawać, dawać, chodźcie.
Heading back for a tune-up.
Po co uciekacie? Podleczę was. Zawracać. Poszły miniony, oni się wycofali.
Ooh, now that's the kind of healing Mama likes.
So it shall be. Nature's wrath upon you.
Dobra, to jedziemy. Au, au, au. Zostaw mnie. Zmiażdżyć go.
My old friend.
O, stan, jeszcze mnie zablokowali. To było dobre. Zablokowali mnie tą ścianą. Nuke. To też jak trochę gram, no, bardzo <laughs> ofensywnie, jeżeli tak mogę powiedzieć. Normalnie się, no, inaczej się trochę gra na boty, inaczej na ludzi. Jeżeli gra się na ludzi, to jednak supportem lepiej się po prostu trzymać z tyłu. Nie wiem, na ile tutaj, jak działa ta inteligencja tych botów. No bo jeżeli chodzi o ludzi, no to zazwyczaj supporta po prostu bardzo szybko ściągają. Ja bardzo dużo leczę, więc no tak naprawdę walka, kiedy support jest z tyłu cały czas żywy, jest taka trochę bezcelowa. No, ale nie jest źle, jakieś tam 6-3. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj last hita, czyli ten takedown zalicza każdemu, kto przeciwnika po prostu uderzy.
Who can gather this one?
A przez ten czas ja bym może zabrał ten tribute, jak oni się tam bawią. Mamy jeden, byśmy mieli wtedy dwa. Ja już widzę, Witch Doctor idzie, bo on będzie pierwszy. O, i nie, idą nasi. Okej.
The land and I.
Podleczymy. To jeszcze jeden będzie nam potrzebny. Zobaczcie, na czym on jedzie. A, już nie widać. Na kucyku jechał. To jest takie bardzo fajne. Kucyk, czy tam jednorożec.
It shall be done.
Dobra, tu niszczymy wieżę. Tę wieżę, tę.
Let us destroy.
Tamten i tak widzę, co bije, <laughs> co mu podleci. Dobra.
So it shall be.
I ścianę. O, najmniej HP mojej wieży biją.
Good
Tutaj jest fort. Au, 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 au.
You had best hurry. Destroy.
Dobra. Ostatnia wieża. Aha, nie ma amunicji. No to jedziemy, jedziemy.
Nature will.
Podleczymy szybko. Kamera i... Ups, Muradin.
Good heal, kid.
Ta ściana jest fajowska naprawdę.
Choose a talent.
In the name of Solarius.
Mam coś takiego Storm Shield teraz z talentu dodatkową umiejętność.
You have won my favor, heroes.
Zobaczcie, to jest właśnie nad tym paskiem standardowym.
Let your enemy know my wrath.
I mogę rzucić na sojuszników taką jakby tarczę. No teraz po prostu chciałem pokazać, ale powinno się to raczej w starciu.
So it shall be.
Nie pchaj się tak, bo znowu będę musiał cię ratować. Dobra, mamy ich Witch Doktora, jest obcięty. Jedziemy go.
Blessings upon you.
A, pięknie. Jedziemy. Jeszcze póki ich drużyna jest przeklęta. Dobra, Tassadara mam zrutsowanego. Jedziemy go. A, wyrwał się.
Wild call out.
Pięknie. No i to jest ten ostatni, nie wiem, jak to nazwać, core health i to ten core trzeba zniszczyć właśnie. Tutaj mamy HP tego 100 do 76. Au, au, au.
Destroy.
Oczywiście lepiej poczekać na miniony, żeby to bić. Albo w ogóle na sojuszników. Uciekamy.
It shall be done.
Mamy Tassadara. Lejcie go, lejcie.
We must
Tak, pięknie.
Well fought.
Muradin teraz będzie nasz. Dobra, zrucowany. Nie ucieknie? Nie, za późno. Straciłem trochę te rucy.
No i w tym miejscu niestety gra mi skraszowała, takie są po prostu uroki alfy. Więcej filmów oczywiście będzie wkrótce, ja Was zachęcam oczywiście do subskrypcji, do komentowania filmów i do usłyszenia w kolejnych. Cześć!